Mogę poinformować mieszkańców miasta, mieszkańców powiatu, że dziś w biorących znajdzie się bardzo wielu kandydatów, którzy nigdy dotąd.
Trzecia Droga zarejestrowała swoją listę z kandydatami do Rady Powiatu Gnieźnieńskiego. Ponadto w wyborach do Rady Miasta Gniezna będzie współtworzyć Koalicję dla Pierwszej Stolicy i na jej listach ma też kilkoro swoich kandydatów.
Miejskie obstawiane są głównie przez Polskę 2000.
Kandydaci do powiatu to osoby zarówno o dużym doświadczeniu, już przetarci samorządowcy, ale także osoby świeże, które mogłyby wnieść do powiatu i mam nadzieję, że wniosą nową energię, nowe pomysły, nową ekspresję. Często działali na terenie mniejszych swoich małych ojczyzn, czy to w Radzie Miasta, w Radzie Gminy, w Radzie Dzielnicy, czy w Radzie Sołectwa. I takie doświadczenie naprawdę czasami warto wykorzystywać na większą skalę, ale są też osoby o różnym doświadczeniu zawodowym, związane z oświatą, z urbanistyką, z przedsiębiorcy, tak by mieszać kompetencje, bo najważniejsze jest to, by w Radzie wykorzystywać różne formy doświadczenia, które potem można przekuć na działalność na rzecz miasta czy powiatu. Program oczywiście mamy, bardzo ambitny, stawiający na rozwój kultury, na rozwój turystyki, na takie nakręcanie rozwoju regionalnego poprzez różne sfery od gospodarki po ruch turystyczny, ale niezwykle ważna w tym obszarze będzie dla nas też oświata. Chcemy, by te zmiany, które idą z punktu widzenia Warszawy, były dobrze zaopiekowane w naszych małych ojczyznach, w miastach, powiatach, bo przecież samo dosypanie pieniędzy do systemu oświatowego nie będzie skuteczne, jeśli za tym nie pójdą też zmiany systemowe, a to one tu na koniec stykają się z rzeczywistością i najważniejsze, by były właściwie wprowadzane. Jeżeli będziemy zmieniać podstawy programowe, to tak naprawdę ostatecznie od pracy sprawnej nauczycieli z dziećmi jest efekt właściwy, zależny, bo tak naprawdę to na koniec dnia nauczyciel z dzieckiem wszystko napisane w podręczniku przekuwa w wiedzę. I tu jest ogromna rola samorządu. Także program pełen niebawem odsłonimy, pokażemy, kandydaci będą go prezentować. Pracowali nad nim przez ostatnie tygodnie i jest to naprawdę taka nowa, fajna perspektywa rozwoju dla naszego regionu.
Żeby te listy złożyć.
Trzecia Droga idzie do kwietniowych wyborów z wieloma ciekawymi nazwiskami.
Pozwolę sobie przytoczyć skład naszej żółto-zielonej drużyny, ponieważ twoi umownie, powiedzmy, południowa część miasta Gniezna z numerem
Jedynką w jednym z okręgów jest młody i mało znany Bartłomiej Gawrecki. Inni wniosą swoje doświadczenie.
Nasze listy tworzą łącznie żółto-zieloną drużynę. Są na nich takie nazwiska jak Agnieszka Jaśkowiak, Rafał Skweres, Edward Załęski, Wiesław Szczepański. Także myślę, że mamy naprawdę mocną drużynę. Mamy jeszcze na listach między innymi ze znanych postaci Roberta Bazułkę, Agnieszkę Dziel, Tomasza Ryszczuka. To mówimy o listach do powiatu.
Na jedynkach jest czterech już czterech dotychczasowych radnych.
W wyborach do Rady Miasta Gniezna wystartują m.in. dyrektor trzeciego LO Beata Czechańska i były dziennikarz Jarosław Mikołajczyk.
W okręgu drugim jest. To są nazwiska bardzo dobre, które, tak jak powiedziałem na konferencji prasowej, to jest czterech radnych już zasiadających w Radzie Powiatu i to jest jeden kandydat, który startuje o mandat, czyli Bartek Gawrecji, który przedstawiał tutaj wszystkich naszych kandydatów. Liczymy, że te nazwiska będą lokomotywami tych list w danych okręgach, ale liczymy na dużo więcej, na lepszy wynik, nie tylko po jednym radnym z okręgu, ale po dwóch, a może trzech.
Trzecia Droga to wybór dla młodych, jak mówią kandydaci, którzy zamierzają zmieniać oblicze polityki w Polsce, zaczynając od samorządu właśnie.
Wybory samorządowe charakteryzują się z tym, że trzeba wystartować z listy. Mi akurat Trzecia Droga jest najbliższa sercu, ale generalnie startuję jako sołtys, jako społecznik, jako mieszkaniec małej miejscowości, który chciałby działać w Radzie Powiatu na rzecz tych mniejszych miejscowości, żeby każdy mieszkaniec, przedstawiciel okręgu, przede wszystkim czwartego, z którego startuję, czyli gminy Niechanowo, gminy Witkowo, Czerniewo i gminy Gniezno, miał swój udział i głos w decydujących sprawach, które dotyczą się jego miejsca zamieszkania. Tak? Bliskie są mi sprawy ludzi. Od wielu lat działam w tym zakresie, organizuję różnego rodzaju akcje. Przede wszystkim chciałbym, aby kultura w takich małych miejscach bardzo dużą rolę odgrywała, ale również stawiam na szeroko rozumiane bezpieczeństwo, więc to są moje priorytety, które chciałbym realizować w Radzie Powiatu. Myślę, że w powiecie jest potrzebna zmiana, taki duch świeżości, postawienie na młode osoby, które prężnie działają w środowiskach lokalnych, które mają jakiś plan na przyszłość, na Radę Powiatu, aby nie były to osoby, które są, mówiąc kolokwialnie, przez zasiedzenie tylko w urzędzie, które, że tak powiem, mało, mało aktywnie działają na rzecz tych lokalnych społeczności. A ja jestem taką osobą, która chętnie działa, ma mnóstwo pomysłów, jestem gotowy do działania i nie boję się pracy.
Dlaczego Trzecia Droga? Bo tak, bo jestem zmęczona tym, co dzieje się w Polsce. Dlatego Trzecia Droga to jest dla mnie bardzo dobra alternatywa i myślę, że jestem na 100% przekonana, że to właśnie Trzecia Droga to dobry wybór. Mam dosyć tego, co się dzieje w kraju, w mojej małej ojczyźnie.
W powiecie, tak jak zaznaczyłam, doceniam to, co zostało do tej pory zrobione, natomiast jestem pewna, że konieczne są dalsze poważne zmiany. Ja chcę przybliżyć powiat gnieźnieński właśnie w mojej małej ojczyźnie. Bo moja mała ojczyzna to właśnie gmina Kłecko, gmina Łubowo, gmina Kiszkowo, gmina Mieleszyn i jestem przekonana, że powiat gnieźnieński cały czas jest bardzo mało widoczny w tych gminach, więc sobą osobą chcę doprowadzić do tego, żeby ten powiat jednak był widoczny nie tylko na Facebooku, Instagramie, ale realnie, aby ludzie wiedzieli, do kogo dotrzeć, a wiem, że tutaj pani ministra, pan senator są osobami, którzy pomagają ludziom. Mam nadzieję, że ja też będę pomagała ludziom, będę dostępna, ludzie będą wiedzieli, do kogo będą mogli się udać.
Wspólny z pozostałymi nowym doświadczeniem
Wybory do rad gmin, miast, powiatów i sejmików wojewódzkich zostaną przeprowadzone w niedzielę 7 kwietnia.
zagrożeniem dla mężczyzn w tej liście.